Marywilska 44 to jedno z wielu kulturowych miejsc Warszawy. Halę Centrum Handlowego wybudowano 2 lata temu. Hucznie obchodzone urodziny stały się okazją do prezentacji i występów zespołów kulturalnych różnych narodowości pracujących przy Marywilskiej.
Dzielnica Białołęka jako młoda dzielnica potrzebuje szeregu nowych przedsięwzięć gospodarczych. Liczymy na to, że kupcy z całego terenu Warszawy będą tutaj licznie zjeżdżać, będą tutaj również funkcjonować dla dobra wszystkich mieszkańców, nie tylko Białołęki, ale również i całej stolicy.
Nie tylko pokazy i występy, ale i konkurs na najlepsze specjały warszawskiej kuchni był okazją do wspólnej degustacji.
Jest to ryba zrobiona na słodko, czyli coś słodkiego i coś pysznego dla podniebienia. Do tego jest pyszny chleb.
Urodziny stały się też okazją do dobrej zabawy.
Samba! I w przodzie, i w przodzie. I zamykamy, otwieramy.
Na powierzchni 20 hektarów w halach liczących 65 tysięcy metrów kwadratowych działa około 1300 sklepów. Dzięki temu to najmłodsze centrum handlowe stolicy może pochwalić się urozmaiconym asortymentem i nowymi planami.
W tym roku powitamy nowych najemców, między innymi najemcę, który otworzy salę zabaw dla dzieci spełniającą najwyższe standardy europejskie. Oczywiście uzupełnimy naszą ofertę, jeżeli chodzi o sklepy z asortymentem meblowym i wyposażenia wnętrz. Dodatkowo planujemy rozbudowę centrum o kolejne 20 tysięcy metrów kwadratowych.
6 milionów klientów. Tyle według szacunków odwiedziło halę przy Marywilskiej w ciągu ostatnich 2 lat.
Tu jest bardzo, bardzo, bardzo fajnie, naprawdę.
Plusem jest to, że są szerokie alejki, dzięki czemu z dziećmi, z wózkiem można spokojnie pospacerować.
Wszystko rozmiary, także nietypowe i typowe, wszystko można dostać. Polecam, polecam.
Duży asortyment, z dzieckiem można coś zawsze ciekawego znaleźć dla żony, dla męża. <laughs> Tak jak ja jeszcze czasami jakieś majsterkowe rzeczy, czy do ubrania, no zawsze coś. Teraz jeszcze jest z okazji roku szkolnego otwarcia też jeszcze jakieś właśnie takie atrakcje dla dzieci, dlatego też jeszcze przyszliśmy. I zaparkować jest gdzie, także dużo miejsca, także fajne miejsce.
Powody do zadowolenia mają też władze dzielnicy Białołęka.
Pozwoliło nam uporządkować gigantyczny teren, który był praktycznie terenem klęski żywiołowej, bo to było wysypiska, teren jakichś dziwnych transakcji czarnorynkowych. Po drugie, pozwoliło znaleźć miejsce pracy tysiącom kupców, a po trzecie przynosi bezpośrednio dochody dla dzielnicy.
To są rocznie kwoty 7-8 milionów złotych, a powiem w uproszczeniu, że to jest kwota, za którą możemy zbudować przedszkole, więc co roku kupcy dają nam nowe przedszkole.
Ta część stolicy zmieniła się w miejsce użyteczności publicznej, gdzie wolny czas warszawiacy spędzają z rodzinami. Pomysł na takie zagospodarowanie dawnych terenów poprzemysłowych okazał się dobry do stworzenia miejsca o barwnym charakterze i niebanalnym klimacie.